Lecisz kurwa do funny moment.
Lecimy do funny moment.
Lecimy do funny moment.
Pokaż na nich, pokaż na nich, bo oni kurwa nie widoczni. Wsadź, otwórz mordę.
Ale ci ryj zniekształciło.
Nie mogę kurwa z tego.
Ej, ale zajebisty ten.
A, to jest H D R.
H D R.
To jest H D R.
Czym pan jeździ? Czym pan, czym pan jeździ?
Że mówił?
Czym pan jeździ?
Na koniu. Ujeżdżam y, pana Roberta.
Wow, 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 to były mocne słowa. To były mocne słowa.
To ja jestem Robert.
Zamknij pysk.
Wiktor tu se leży. Tam kurwa se siedzą i gadają o dziewczynach.
Jak się kurwa wyprostowałem.
Tu se jeżdżą.
Ty masz, ty masz na swoim rączku stanik swojej dziewczyny, to się kurwa nie odzywa.
Bo lubi.
Może lubi. On widział to, czego ty nie widziałeś.
Jeszcze się okaże, że ta dziewczyna ma jedenaście lat.
Wow, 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 wow.
Ej, ej. Co?
Nic, twoja dziewczyna idzie.
Daj ci psa.
Kurwa, nie pojebało się już wam się w głowach.
Kurwa, drugiego jem.
Dobra, macie ostatniego. To
Co to za kobieta?
Co?
Kto, kto, kto to jest?
Kto to jest?
Kto, kto to jest?
Nie, my z Ukrainy. My z Ukrainy.
Nie, tamta. Tamta. A, to jest dziewczyna od Szymona.
Dziewczyna?
Mhm.
Cześć.
Nagrywa się.
No
Chcesz coś powiedzieć do kamery?
Jestem youtuberem.
Lecimy stąd?
No. Sorry.
Czekaj, bo Max...
Wiesz co, masz obsraną tą piastę.
Dobra tam. Lecę, send it.
Nagrywa się? Czerwona lampka jest?
Nie wiem, czekaj, muszę sprawdzić.
Tu. Co? Kurwa, wytrzyj tam teraz kamerę.
Nie, no jest. Nie, nie dotknąłem tego.
Nie, dobrze.
Zrobił.
Ej, jest pobrudzona kamera?
Tak.
Wejdź ją wytrzyj koszulką najwyżej.
Kurwa, chuja nie jest. Nie, nie dotknąłem.
Nie jest pobrudzona.
Czekaj. Joke. On też cię zjoke'ował.
Drugi, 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 drugi to całował.
Do pita, do pita. Dobra.
Miau.
Muszę napompować, zapomniałem.
Wiesz, że nie nagrywałeś? Teraz zacząłeś. Gdzie on ma rzeczy?
A ty gdzie masz rower i rzeczy?
Nieprawda, ale...
Maksiu, gdzie rower i rzeczy?
Co? E, ojciec zajął.
A za ile będzie?
No, kurwa, pakował to do auta, bo jutro z nim jadę gdzieś na rowerach.
Ej, dobra, piszę.
I co, i nie pojedziesz na rowerze?
Nie wiem, wy mi pożyczycie chyba, nie?
I to...
Poleciał.
O, ja cię kurwa wykastruję.
Nie oddałeś mu karty, kurwa.
Co?
Nie oddałeś mu karty.
Jest w portfelu, debilu zajebany.
Kurwa, debilu, skąd ja miałem to kurwa wiedzieć?
Co? O co chodzi?
Ile, ile ty żeś tego kurwa nakupił?
Oj, nie, nie kupiłem tych pięciu baniaków jakichś lat.
Daj mi wodę przynajmniej.
Co on kupił?
I odłóż mój plecak.
Max, daj to.
To nie wiem, tym barka kupiłem.
Ja, ja, ja rozpakuję. Max, daj, daj zobaczę.
Czekaj, ja nie.
Ja jako, że jestem kurwa tym... Można lecieć kurwa.
Czekaj, ja tu zalewam mojego diesla do pełna.
Moc, energia.
Mogę? Znajdziemy lepsze miejsce.
Panie Maxie, przydaje się pan do dwóch fikołków?
Tak.
Po całej kamerę. <laughs> Fuj.
Jeden będzie jeden robił, drugi będzie dwa.
Nie no.
Aj, kurwa.
Mamy drugiego kameramena.
No.
O kurwa!
I to...
Poleciał.
A nie było dwóch, jeden był fikołek.
No, jeden jeszcze.
A ja jednego robię. Ale we, weź się z, z
Dawaj, jeden.
Teraz razem, na trzy, na
nim.
Razem na trzy.
trzy.
Ej, bo ja się trochę stresuję.
No nie robisz to!
Ale kurwa, ale jak polecisz we mnie, to cię zabiję.
Raz.
Dawaj! <laughs>
Dobra, Szymon, teraz ty.
Teraz ty!
O mój palec, kurwa. Jeszcze raz.
Dawaj, kolego. O kurwa.
Jaką minę zrobił.
On ma białą koszulkę.
Pokaż,
Dobra, lecę.
Dobra.
oj, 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 pokaż, pokaż.
Ty chcesz jeszcze raz, ty chcesz jeszcze raz.
Oj, kolego.
Leci pierwszy slajd.
Leci.
Udało mu.
Co?
Masz psa?
Nie mam psa.
Masz kota?
Nie mam kota.
A masz jakieś zwierzę?
Mam ciebie.
A.
<laughs>
Ej, to weź mi włóż kamerkę do buzi ten, jak kurwa te koty tak biegają z tym.
A.
A.
Nie. Jak będę miał więcej naklejek, to tego. Albo nie, jak będę miał kask, to tego. To najwyżej ci będę pożyczył.
Wiesz, jak te koty kurwa do buzi mają, to wszystkie tak biegają śmiesznie.
Siu.
Wiesz o co chodzi.
Wiem o co chodzi. Dobra, jedź, kurwa, bo...
Pana, pan może mi tutaj wstawić GoPro.
Mogę.
Zamknij się, jedziemy.
Ja, ja chcę...
O.
Co?
Połóż kamień przy
Połóż kamień na końcu linii.
Na wybiciu.
wybiciu. Trochę dalej.
Trochę dalej, no.
No.
O. Powodzenia.
Powodzenia panowie, nie? I pato.
Szybko język, szybko język. Język, język.
Czy, czy to oplułeś tego?
Nie, nie oplułem, nie jestem debilem.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Kurwa! No mów! Ja pierdolę. O fuck! O kurwa mać. Szymon, kurwa! Szymon! Czemu kurwa pierdnąłeś? Tak mnie kurwa zwiało. Na prawo.
No tak jest.
Co chcesz nagrywać?
A.
Ja nie wiem, ja się ciebie pytam.
Kurwa, no teraz jak się wyjebałem.
Mocne.
Mam, mam
To ja idę, to idę skakać, żeby...
Nie chcę ci, gorąco jest. Będę cały latać.
Ale są brzydki.
Ale też podycham w tych goglach.
Nagrywamy to?
Przez nos.
Czego nagrywa się, dobra, jest git.
Nagrywamy coś dzisiaj. Ci nie da spokoju.
To jedź pierwszy.
Masz psa?
A kota? Nie. A zwierzę? Mam ciebie. O.
Klei, kleją jak kurwa super glue.
Nagranie leci do twojej mamy.
Coś jeszcze chcesz powiedzieć do kamery?
Tak, że tam, że na tej bandzie, że na stoliku siedzą cwele, bo kurwa zjeżdżają dzieciom drogę. Zaraz biorę rower Ignacego i się w nich wpierdolę. Nie czuję jak rymuję.
Tak zwany, Tak zwany...
Kamikadze. Suń się kurwa z drogi, bo hamulca nie mam!
Typu ten, palec, palce Berlinki.
Kurwa, ale ci nogi prawie ujebał.
Prawie mi nogi upierdolił. Te, te oto kurwa tutaj, o.
Te takie grube, takie fajne.
Takie włosy.
Gruby. Dziewczyny masz z Tajlandii?
Tak.
A to, dla, a to dlatego wiertarki ostatnio używałem.
Zajebię mu kiedyś kopa. Możesz się zobaczyć w kamerce.
Ale jestem piękny.
Ktoś się kurwa okłamał.
<laughs> Ciebie też. Wygląda tak jak ty, kolego.
Mi nikt nie powiedział, że jestem piękny, więc mi nikt nie, nikt mi nie okłamał.
też nie.
Hejka, przyjmuję kamerę. Ogólnie zero pięć. O kurwa. Mhm. O kurwa. Cały?
Biję nogi.
To musi kurwa trafić do funny moment.
Gang sign, gang sign.
Gangside?
Gangsaj.
Ło, ale gangsta, gangsta, pochwal się.
Uuuu. Jest tak jest.
Co?
Od kogo to dostałeś? Od kogo to dostałeś? O?
Od dziewczyny.
A jak się dziewczyna nazywa?
I, ile ma lat?
Eee, czternaście.
A jak się nazywa?
Uuu.
Eee, tego, no.
Tego no, tego no! Kurwa.
Chcę, ja też chcę.
Fuj, spierdalaj.
Będzie widać moją... Cześć! Ja sobie myślę już tak, o kurwa, nie. Już myślę, już, już kurwa, już, już posie, już ten, już posiedziałem z ziomkami.
Cześć!
Ten materiał wysyłam do twojej dziewczyny.
Nie.
Mi kurwa jakieś dziecko wejdzie kurwa w drogę. Nie będę się kur... nie będę się kurwa bał, żeby w nie wjechać. Pierdolę. Nogi gruby! O Jezu, dzieci, jednak nie send it. O kurwa, gdzie ja jadę? Ja pierdolę. Aaaa! Brak hamulców. Ech. O ja. O. Co tam, jak tam hamulec, brak hamulca. Szybciej, błagam się, błagam! Ja pierdolę, gdzie ja jadę? Gdzie ja jadę? Gdzie ja jadę? Nie! Gdzie ja jadę? Gdzie? Kurwa! O.
Jesteśmy na wakacjach.
Ja też chcę.
No. Kopernik.
To jest kurwa mrówka. No.
Da.
Da.
Tak, do Maka, chodź szybko. No srać mi się chce. Myślałem, że ten Urbańczyk chce.
Daj mi nagrać twoją dupę.
Nara.
Mm, funny moments.
No to kurwa zjedź bokiem.
No nie, bo tu dziecko jedzie.
Bokiem jak żużlowiec.
Za
Ohoho. Jak tu włączyć, żeby było widać?
Się nagrywa.
Kurwa.